Piąteczka w kolejnym dniu pracy, a raczej naprawy, a nie pracy. Trzeba ten bałagan tutaj ogarnąć. Widzicie, jak to wygląda. Szału nie ma. Pneumat już czeka. Kluczyk mam w kieszeni. Zaraz sobie jakieś pudełeczko na śrubki przyniosę. No i tak pójdą nowe, ale chodzi o to, żeby się nie walały gdzieś tam niepotrzebnie. Trzeba będzie to wymienić. Łańcuchy już nowe zamówiłem. Eee, no i co? sto siedemdziesiąt sześć prętów do wykręcenia, po dwie śrubki na każdym pręcie. No i ogień na tłoki, tak? Trochę tej pracy jest, trochę się zejdzie. Szczęście, że jest ta grzechoteczka pneumatyczna, to sporo, sporo nam to zaoszczędzi czasu, ułatwi tą pracę, tak? Nie trzeba będzie ręcznie kręcić, tylko kluczyk, bzyk, bzyk, raz, dwa i po temacie, nie? No ale to i tak podejrzewam, że kilka godzin się z tym zejdzie, że to nie będzie taki prosty temat, nie? Tam jeszcze nam trochę bałaganu narobiło, tutaj listwę albo z tej strony, z tej strony listwę prowadzącą pogięło. Tam przy samej zębatce już ta y, zębatki są zamówione, łańcuch jest zamówiony, teoretycznie jutro, y, jutro powinien być. Także tak to wygląda. Oj! I co? I brać się do roboty, nie? Spierdzieliło się trochę, no ale trzeba niestety, trzeba to zrobić. Nie ma na co czekać. To już powinno być w tamtym roku wymienione. A jeszcze człowiek, jak to człowiek chytry, myślał, że jeszcze sezon przeciągnie. Niestety w tym roku już całkiem lipa, tak. W sumie podejrzewam, że jeszcze ten łańcuch by chodził, gdyby nie to ta sytuacja z tamtą zębatką, że jest połamana, wy-, wyszczerbiona i przekosiło pewnie taśmę, no i wyszło jak wyszło, nie? Także nic tutaj za bardzo w tym temacie nie poradzimy, nie? Zestawik stoi, jeden, drugi. W tym roku uprawówka u mnie tylko na wiosnę była używana. Teraz nie używałem jej w ogóle. E, sąsiad tam chyba trochę brał do siewów. Coś tam chyba trochę uprawiał przed siewem. Włókę wysoko podniósł. Chyba bez włóki robił. Ja niestety zawsze robię z włóką, niestety albo na szczęście, nie wiem jak to kto tam woli. Podrywkowy jeszcze będzie używany, bo jeszcze tam będziemy e, po ziemniaczkach. Tutaj jest dalej w oddali e, pole. Trzeba będzie go e, przepryskać bakteriami e, i wymieszać to z glebą. Tam znowu e, drugi kawałek jest przygotowany też. Też go wymieszamy. E, ten, który tam wcześniej w odcinku pobieraliśmy z niego próby, no to tam trzeba to zrobić, e, zobaczyć, zobaczyć jak to będzie wyglądało. Także tak, o, cały tutaj nasz park maszynowy, trochę pozarastany, ale sobie jest.
Może nie cały, bo tam część jeszcze sprzętu jest schowana, tak, tutaj wszystkiego nie ma. Eee, także tak to wygląda. Ziemniaczków troszkę już ukopaliśmy. Zaraz Wam pokażę. Na chwilę obecną jest wykopane tu trochę, tu trochę. Eee, w piwnicach chyba nie ma nic sypanego, chyba nie. Trochę tam w przechowalni jest znowu zmagazynowane kilka ton. Eee, I co? I chyba w sumie tyle, nie? Chyba tyle. Reszta, przepraszam, reszta albo się sprzedała, albo stoi na polu i czeka, aż kombajn naprawię, także nie ma na co czekać. Zakładam kamerkę na głowę i pokażę Wam, jak to wygląda. Mozolne rozkręcanie, także widzimy się za chwilę. Miałem Wam wczoraj coś tam dograć z tego rozkręcania, bo rozkręcałem sobie pneumatem, ale niestety ee, później jakoś tak czasu nie było, a w sumie to i nawet zapomniałem trochę. Eee, co Wam powiem, no jednak się schodzi z tym rozkręcaniem, tak? Nie myślałem, że aż tyle, myślałem, że to będzie szybciej trochę szło. No i wczoraj tak siedząc wieczorem w domu wymyśliłem, że skoro mi te śrubki są niepotrzebne i tak będę wymieniał, one są cienkie, cienkie, więc spróbujemy młotek, przecinak i po prostu je urywać. Może będzie szybciej jak odkręcać. Teraz zobaczymy, nie praktykowałem tego jeszcze. Czy to będzie szybciej, czy to nie będzie szybciej. Zaraz się okaże. Sporo w nocy padało. Niestety. Zaraz się okaże, że napada tyle wody, jak kombajn zrobię, że nie będę mógł kopać. Ale miejmy nadzieję, że nie. O! Stare po niemieckie śruby. <laughs> Nie, nie po niemieckie, tylko polskie. Polska stal, moi drodzy. Niestety, to nie będzie takie proste, jak ja sobie myślałem. Diaksem tutaj też nie podejdziemy, żeby jakoś szybciej to ciąć. Nie da się chyba za bardzo. Hmm. Od tej strony może jakoś? By było szybciej. No dobra. Idę po kąt, ale nie, to znowu popsuję te. Znowu popsuję sobie rurki. Będą ślady po cięciu na rurkach. No nie ma sensu, trzeba brać to, rozkręcać i tyle. Chociaż spróbuję, wiecie co zrobić? Spróbuję tą taśmę zrzucić, wyciągnąć ją w całości. Jak to z wagą jest?
A teraz nie jest taka ciężka. Zwinąłby to, zrzucił tam na dół i wtedy jakby zrzucił, to może by się udało to wyciągnąć tam i wciągnąłbym sobie to do stodoły tam na... A, i od drugiej strony można by było wtedy ciąć. O, i to jest myśl. Tak, tylko że kurde. Tu trzeba to jeszcze... Ona gdzieś tu pękła, ale nie pękła tu, co chyba chciałem. Tak, ona pękła dalej. Czyli jeszcze trzeba tutaj to... To trzeba jeszcze wykręcić. Ona w dwóch miejscach tu strzeliła chyba. Z tego co kojarzę. Tak, tu na spodzie jest strzelona. I tu. Tutaj to trzeba będzie wyprostować jakoś. Jeszcze nie wiem jak. Młotek. Hmm. No, trzeba to jakoś powoli rozkręcać. Idę nawet po grzechotkę i grzechotką to spróbuję rozkręcić. Bo tutaj bardzo pneumatem to nie podejdę chyba. Dobra. To już jak wyjmę to wszystko, to wtedy wam pokażę, jak to, jak to wygląda, co tam będziemy robić dalej. Próbuję tą taśmę wyciągnąć sobie na dół, żeby mieć, mieć troszkę lżej. Zobaczymy, czy to się uda. Karkołomne zadanie. Miejmy nadzieję, że się uda. Oj, nie w tą stronę, panie kierownik. Jedziemy. Brudna szyba, nie wiem, czy coś będzie widać. No i próbujemy. Idzie. Zobaczmy, co się dzieje.
Dlaczego to nie chce iść? Kurwa, rurkę se wygiąłem. No ja pier... Dole. Taką dolę. Trzeba było za łańcuch złapać, panie kierowniku. Żeby było dobrze, dobra, naprostujemy ją później. Ale czemu to nie chce iść? Tam musi go trzymać. Myślałem, że to lżej będzie się działo. A to okazuje się, że całkiem, całkiem, całkiem mocno siedzi. Tu jest popierdzielone. Ale tu już nie siedzi. Tutaj jakby to rozpiął. To idzie tu, to idzie tu, a to idzie tam. Czyli teoretycznie to to trzyma. Diaksik. Podejdziemy tam diaksikiem. O! Koniec tego. Tarczy. A gdzieś sobie przyniosłem tarczę. No i gdzie se przyniosłem tarczę? A, mam tarczę tu. A teraz kluczyk do tarczy. Chyba tu. Nie tu. Nie tu. No gdzieś był. Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Dobra, postaramy się to jakoś rozpiąć. Zobaczymy, jak to siedzi, jak to wyciąć. No trzeba by było dużą tarczą to sięgnąć tu i tutaj by podszedł. No, pełną tarczą by tutaj podszedł, żeby to wyciąć. Zaraz weźmiemy. Tu chyba leży ten klucz. Z tego co kojarzę. O, dobrze mi się zdawało. A później to wyjmiemy, jak się rozbierze ten dekiel tam z tamtej strony. Jeszcze po śrubki będę musiał podjechać dzisiaj, żeby sobie kupić. Rączkę trzeba odkręcić. No i teoretycznie teraz powinna wyjść. W teorii tak powinno być, a w praktyce zaraz zobaczymy.
W teorii ona powinna wyjść. Aha. Aha. Dobra. Trzeba to zluzować i złapać za łańcuch. Po prostu. O. Złapiemy za jeden. Myśmy złapali tak. Jaro, znowu kurde kombinujesz. Znowu kombinujesz i żeby się nie okazało, że znowu źle wykombinujesz. Przecież to zejdzie samo. Dobra. Dobra, ciągniemy. We dwóch to by to wyciągnął na pewno spokojnie. A samemu to widzicie, jak to jest. No i poszło. Dobra. Mamy to. Wyciągnięte. Fajnie. Elegancko tego. Dobra, cyk. No i co? Znowu kątóweczka i ogień na tłoki, nie? Znowu można działać. Czystej, czystej. Jedna chwała. Ale jakoś trzeba tamto wyciągnąć, wydostać. Tutaj oto. Tu weszło to pod spółtarz. Jakbyśmy to wyciągnęli w ten sposób.
Aha. Wiem, że to będzie. Byłaś maleńki. O, dobra. Mamy to. To też. No zobaczcie, dlatego się stało jak się stało. Brakuje zęba. Z jednej strony, z drugiej strony. I dlatego tak to wyszło. Niestety. No cóż. Wycinamy dalej. I tniemy. Rączkę sobie załóżmy. Będzie lepiej. No mówię, tutaj nie będę wam już pokazywał, jak to się wycina, no bo to raczej każdy umie, umie kątówką ciąć, także jest świadom, jak to się robi. Dobra. Powycinam i czekamy na części. A nie, jeszcze tamto trzeba rozebrać. No właśnie, dobra. Na razie wycinam.